Okej, więc ja jestem już gotowa na odpowiedzi na wasze pytania i pokazanie wam jak najwięcej będę mogła. Skończyłam na dzisiaj już z moimi klasami. Miałam tylko algebrę, więc wtorki są całkiem przyjemne, tak samo jak czwartki. I tak, więc zaczynamy. Zwracając na uwagę, że właśnie jestem na hali, chciałabym wam pokazać, jak to wygląda. Więc to jest nasza hala z zewnątrz. Tutaj mamy różne budynki, w których mam zajęcia. Oczywiście flaga, bo bez flagi tutaj się nie obędzie. W tamtym miejscu mamy bibliotekę. Tam na dole jest kafejka, stołówka tak zwana. Postaram się wam pokazać, jak najwięcej będę mogła, ale jest to po prostu stołówka, na której dostajemy jedzenie. Nie jest to miejsce, gdzie na przykład mamy jakieś różne restauracje czy knajpy, w których możemy się stołować. Więc nie wiem, czy to jest aż coś takiego bardzo, bardzo specjalnego, ale postaram się pokazać. Ze względu na całą sytuację z COVID-em i w trosce o nasze bezpieczeństwo, jedzenie dostajemy na wynos, nie możemy jego jeść na stołówce, tylko każdy musi wziąć to go. Okej, więc na chwilę mogę zdjąć maseczkę, ponieważ na całym kampusie musimy je nosić. Na szczęście nie musimy w nich trenować i mam nadzieję, że to się nie zmieni, ponieważ myślę, że to by było bardzo ciężkie i bardzo czuję drużynom i dziewczynom, które muszą trenować w maseczkach. Przyleciałam do Stanów 1 sierpnia, czyli dzisiaj są moje równe 4 miesiące. Pierwsze 2 tygodnie spędziłam na kwarantannie, ponieważ był to przymus i jest to całkiem normalna rzecz. Jak później się odnalazłam? No na pewno same początki były ciężkie, ponieważ jest to zupełnie nowe otoczenie, spotkanie, zetknięcie się z prawdziwym angielskim, bo to nie jest ten sam angielski, co uczymy się w szkole. To jest zupełnie inna bajka. Ale przeszłam, jestem tu, gdzie jestem. Jest to mój 4. miesiąc i nie wyobrażam sobie, żeby mnie tutaj oczywiście nie było. Jeśli chodzi o język, no to najgorsze są pierwsze tygodnie, w których po prostu stykamy się z tą codziennością.
Ale później, kiedy zaczynamy rozmawiać, język poprawia się z dnia na dzień i jest to bardzo odczuwalne. Wiem, że to może być bardzo śmieszne. Dużo ludzi się z tego śmiało, z moich przyjaciół, znajomych, ale jedyną rzeczą, jakiej się najbardziej bałam przed wylotem, było, że zgubię swój bagaż albo nie odnajdę się na lotnisku między przesiadkami. Tak to nie bałam się niczego. Semestr kończy się w następnym tygodniu, ponieważ następny tydzień to nasz final week, więc mamy wszystkie egzaminy. I nie, niestety nie wracam do Polski na święta. Jest to smutne, no ale niestety. Mieszkam normalnie w akademiku z dziewczyną ode mnie z drużyny, jest Bułgarką i jest najlepszą roommate'ką, jaką mogłam sobie wyobrazić na mój pierwszy rok w Stanach. Ogólnie treningi mamy codziennie, 3 razy w ciągu tygodnia mamy też siłownię dodatkowo. Ten tydzień jest wyjątkowy, ponieważ nie trenujemy, ale ogólnie mamy codziennie treningi. Tak, jak najbardziej możesz wybrać miejsce, w którym będziesz się uczyć. To jest zależne od tego, skąd i ile dostajesz ofert od dalszych innych uczelni. Ja wybrałam ten, ponieważ zaoferowali mi najlepsze warunki na mój. Tutaj nie mam opcji na inną odpowiedź. To na pewno jest szesnastka. Mam być szczera, to chyba dokładnie nie pamiętam, jak mi szło na pierwszym treningu. Ale tak, to na pewno stres był ogromny. Ogólnie siatkówkę zaczęłyśmy dopiero, żeby nie okłamać, to prawdopodobnie był wrzesień, dlatego że przez całe sprawę z COVID-em to wszystko jest tutaj teraz zmienione i dni tak jakby treningów siatkówki są ograniczone i były ograniczone. Zaczęłyśmy sezon od Power and Speed Training i no i tak, a później już jak weszła siatkówka, to już zupełnie inaczej to wszystko wyglądało. Ale nie pamiętam, jak mi szło, ale pamiętam, że na pewno się bardzo stresowałam i myślę, że to jest normalna rzecz. Lekcje trwają różnie, trwają około 50 minut, ale na przykład algebrę mam godzinę 20, ale to też zależy od tego, bo zazwyczaj wychodzimy dużo wcześniej. To po prostu zależy od tego, jaki materiał przeznaczony na dany dzień i ile profesor chce, abyśmy siedzieli na lekcji. Co do treningów, uważam, że treningi tutaj są na znacznie wyższym poziomie niż te, które miałam w Polsce. To nie znaczy, że w Polsce miałam niski poziom treningów czy coś w tym stylu, ale tutaj bardzo dużo zmienia podejście każdej zawodniczki do treningu i myślę, że to jest to, czego najbardziej w Polsce brakowało. Myślałam, że jest naprawdę na wysokim poziomie.
że nie będę miała z nim tak dużego problemu. Nie mówię, że miałam ogromny problem czy coś, ale to jest po prostu coś innego, jeżeli przyjeżdża się tutaj i po prostu rozmawia się z osobą, która posługuje się tym językiem na co dzień i jest to jej ojczysty język. Ale po prostu najważniejsze jest to, żeby nie bać się mówić, żeby nie bać się odzywać i żeby zacząć z nimi wszystkimi rozmawiać. Wtedy naprawdę z dnia na dzień zauważa się ogromne zmiany i taką swobodę w języku, więc myślę, że to nie ma aż tak bardzo dużego znaczenia, jaki jest twój język przed wylotem. Ważne, żebyś po prostu podstawę znał. Oj, ja chyba nawet nie pamiętam wyników moich matur. Na pewno nie poszło mi bardzo źle, ale tak czy siak tutaj nie liczą się matury. Tutaj na co patrzą, to są wyniki egzaminów i twoje oceny. Myślę, że pierwszym takim zaskoczeniem, jak tutaj przyjechałam, była taka życzliwość ludzi i nie wiem, niektórzy mogą uważać to, że jest to dosyć sztuczne lub nieszczere. Czy wszystko jest okej, czy potrzebujesz pomocy i nie pyta tego z grymasem na twarzy, tylko pyta z ogromnym uśmiechem. I nie wiem, tak jest tutaj po prostu odczuwa się takie wrażenie, że ludzie są bardziej szczęśliwi i radośni z życia, rzadziej chodzą ponurzy, więc to jest chyba jedna z cech, których się najbardziej zwraca uwagę, jak się tutaj przyjeżdża. Była właśnie jedna z rzeczy, których od początku nie miałam problemów, że rozumiałam znacznie więcej niż wiedziałam, co mam odpowiedzieć, ale tak, od początku prawie rozumiałam wszystko, co jest na lekcjach i teraz tym bardziej. Nie wracam na święta do Polski przez zaistniałą sytuację z COVID-em, ponieważ po powrocie z Polski tutaj musiałabym przejść po raz kolejny przez dwutygodniową kwarantannę, na którą po prostu nie mam czasu, nie mogę sobie pozwolić, dlatego że z powrotem na kampusie musiałabym być pod koniec grudnia, zaraz tuż po świętach, a na samym początku stycznia rozpoczynamy pre-season, więc niestety nie mogę na to pozwolić, ponieważ pod koniec stycznia rozpoczynamy już nasz sezon, więc niestety. Żyje mi się tu bardzo dobrze, już dobrze się odnajduję we wszystkim. Czasami nadal jest to troszkę nierealne dla mnie, że naprawdę tutaj jestem, ale nie narzekam <laughs> i nie mam zamiaru. Ciężko jest to porównać, dlatego że są to jednak dwie inne rzeczy. To inaczej trochę działa niż działało to w Ostrowcu, ale ostrowiecki internat wspominam wspaniale i są momenty, do których na pewno bym tam wróciła chociaż na jeden tydzień.
Ale no nie wiem, nie jestem w stanie wybrać i nie jestem w stanie tego porównać. Tu jest inaczej, tam było inaczej. Ale i tu, i tam było super. <laughs> Nie, nie, dlatego że ja nawiązałam współpracę z PlaySport USA już po mojej maturze, więc, że tak powiem, ja już byłam po, kiedy dowiedziałam się tak naprawdę, że mam możliwość wylecenia do Stanów i w grudniu 2019 roku podpisałam kontrakt z moją uczelnią, więc wtedy się dowiedziałam, że tak naprawdę dla mnie matura jest po prostu nieistotna. Po skończeniu liceum przeprowadziłam się z moją najlepszą przyjaciółką do Krakowa. Tam pracowałam i grałam w KS Bronowianka Kraków. Najbardziej za czym z Polski tęsknię, oprócz oczywiście rodziny, wszystkich przyjaciół, jest jedzenie. Strasznie tęsknię za jedzeniem. Niesamowite. To miasto naprawdę wygląda jak z filmów i już nie mogę się doczekać, bo zaraz tam wracam, bo wracam znowu tam na przerwę świąteczną, więc... Ale naprawdę polecam każdemu. Uważam, że idzie mi dobrze, wszystko się okaże za tydzień przy final exam, ale mam nadzieję, że skończę ze wszystkimi A. A jeżeli się nie uda, to będą A i jedno B. Tak, do Polski jak na razie planowany powrót mam na maj przyszłego roku. Co prawda wszystko może się zmienić, ale mam nadzieję, że wrócę na wakacje. Tak wyglądają nasze akademiki. One są wszystkie tak jakby w jednym miejscu. Tamten duży jest mój, więc tak, wszystko jest w jednym miejscu. I zaraz pokażę wam kogoś, kto będzie wychodził stąd. <laughs> Po moim przyjeździe tutaj byłam 100% przekonana, że będę jedyną Polką i w ogóle, ale później okazało się, że nie. <laughs> Są dwie Polki, jest Julka i Martyna i są koszykarki. Okej, więc tutaj mamy drugą Polkę. Cześć! Ja z dziewczynami nie znałam się wcale przed moim przyjazdem, dopiero poznałyśmy się tutaj, ale one mieszkają sobie razem, razem trenują, bo są obie koszykarkami. Jedzenie tutaj jest zupełnie inne niż polskie jedzenie, ale co do tego, czy przytyłam, czy nie, to ciężko mi stwierdzić, dlatego że nie kontrolowałam na razie wagi.
Jest nas 14 w drużynie, z czego dwie Brazylijki jeszcze nie dojechały ze względu na sytuację. I international jestem ja i Iwa, która jest z Bułgarii, a reszta to są Amerykanki. Liceum skończyłam ze średnią 5,1 bądź 5,2, dokładnie nie pamiętam. Ale no nigdy nie miałam problemów w szkole jakichś większych z nauką. Współpracę zaczęłam pod koniec mojej trzeciej liceum, więc to dosyć późno, ale wszystko się udało. 2 lata i później otrzymuje się transfer na inny college bądź uniwersytet. Pokażę Wam już pierwsze dekoracje świąteczne, jakie są tutaj u nas w mieście. Na święta Bożego Narodzenia wracam do Chicago, do mojej rodziny. A co do planów noworocznych, to jeszcze są pod znakiem zapytania. Taki fun fact i rzecz, którą się właśnie tutaj spotkałam. Nie można kupić takich butelek w sklepie na sztuki, chyba że są w lodówkach przy kasie. Zawsze są pakowane po 6 albo więcej. Nie jestem pewna co do tego. Ja przed wyborem mojego kierunku dostałam tak jakby całą rozpiskę kierunków, jakie są tutaj dostępne i mogłam sobie wybierać. Myślę, że jest troszkę za wcześnie na takie pytania. Czas pokaże. Ale wolałabym chyba jak na ten moment zostać tutaj. Chciałam podziękować za wszystkie przemiłe komentarze, wszystkie pozdrowienia od znajomych i spokojnie, wszystko przeczytałam, po prostu nie będę wszystkiego tutaj dodawać, ale <laughs> Atmosfera jest naprawdę bardzo dobra, nie mam na co tutaj narzekać. I jedna rzecz, która mi się tutaj podoba najbardziej, czego nie zawsze widziałam w Polsce, jest to, że tutaj każdy przykłada się w 100% do treningu, do rzeczy, które musimy wykonać, które prosi nas trener. Każdy jest zmęczony, każdy ma ogrom nauki, lekcje i rzeczy poboczne, ale gdy przychodzimy na halę, każdy jest skupiony w 100% i wszystkie razem pracujemy na nasz sukces. Ze względu na to, że mam jeszcze troszkę rzeczy do nauki, a wy już na pewno wszyscy smacznie śpicie, u mnie też zaczyna robić się już późno, to chciałabym wam bardzo wszystkim podziękować za spędzony dzień ze mną. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się tego, czego chcieliście się dowiedzieć. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, możecie śmiało napisać do mnie na moje prywatne konto. Tam będę mogła dalej wam odpowiedzieć, jeżeli będziecie czegoś potrzebowali. No i tak, i dziękuję wam bardzo serdecznie i mam nadzieję, że do zobaczenia.